Moi drodzy, dzisiaj w pierwszym czytaniu mamy o tym, że Pan Bóg każdego z nas chce odnaleźć. I Pan Bóg chce z nas uczynić szczęśliwych ludzi. I mówi, że chce nam dać swoją koronę i diadem. Ale jak to rozumieć? Moi drodzy, dzisiaj pod koniec tego czytania z Księgi Izajasza jest napisane, że Syjon, że Jerozolima, o nich się mówiło, że są porzucone i spustoszone. Sami wiemy, że po świątyni jerozolimskiej została tylko ściana płaczu, do której Żydzi się modlą, wtykają te karteczki z modlitwami. I dzisiaj, drogi bracie i siostry, musimy uwierzyć w to, że Pan Bóg nie chce, żebyśmy się czuli porzuceni i spustoszeni. W naszym życiu czasami przychodzą takie chwile, rozczarowanie w miłości, w rodzinie, w pracy, jakaś choroba, kryzys, że wielu ludzi się czuje porzuconych dzisiaj. Spustoszonych, byśmy powiedzieli dzisiaj takie mądre słowo, które jest na wszystkich szkoleniach, od przedszkola do Opola, wypalenie. Wielu ludzi się czuje dzisiaj wypalonych. Nie wierzy w to, że Pan Bóg ich kocha, że oni umieją z tym Panem Bogiem żyć, że Pan Bóg im drogę wskazuje. I przeskoczmy teraz do Apokalipsy, bo w Apokalipsie jest właśnie powiedziane, że przyjdzie spustoszenie. Ale kiedy ono przyjdzie, w Apokalipsie jest powiedziane? Kiedy człowiek zasiądzie na tronie Boga. I zobaczcie, że dzisiaj wielu ludzi zastępuje Boga samym sobą. Stawiamy siebie w miejscu Boga. Wielu ludzi, którzy są niewierzący albo odeszli od Kościoła, stawia siebie na pierwszym miejscu. I zobaczcie, ile jest tragedii przez to. Ktoś powie, proszę księdza, to nie jest prawda, przecież wszystko sobie zawdzięczamy. Pewnie, że musimy być pracowici, ale Pan Bóg daje nam wskazówki. I znowu ktoś powie, gdzie tam daje wskazówki? No ksiądz jest chyba chory psychicznie. No to moi drodzy, znowu się odnosimy teraz do przypowieści o Noem.
Pan Bóg nie mówił Noemu, co ma być, ale dał mu wskazówkę. Masz zbudować arkę, którą nazwał Arka Przymierza. I Pan Bóg, jak sobie przeczytamy tą opowieść, to niektórzy może się będą śmiać jak małe dzieci, że Pan Bóg nawet dał Noemu, jakiego rozmiaru ma być to arka. No widzicie, że jak Pan Bóg się troszczy, że Pan Bóg mu daje nawet rozmiary, mówi: zbuduj taką arkę. Nie mniejszą, nie większą. I Pan Bóg nam w życiu daje wskazówki. Przez ludzi, przez słowa, przez wydarzenia. Tylko my musimy Pana Boga słuchać. Słuchać woli Bożej w naszym życiu. I zobaczcie, ten Noe tą arką płynie. Bez potop. I zobaczcie, że w naszym życiu czasami przychodzi potop. Że tak jak arka Noego jesteśmy miatani po falach naszego życia. Czujemy się niepewnie, nie mamy stabilnego gruntu. Bo czasem się wszystko wali. Mąż, co miał kochać, nie kocha. Żona, która miała być cudowna, nie jest cudowna. Dzieci się sprzeniewierzą. Kłopoty różnego rodzaju w pracy, finansowe, jeszcze inne. I nie mamy w ogóle gruntu, my płyniemy, nie widzimy brzegu. Noe wysłał gołębicę, która przyniosła gałązkę. I drogi bracie, droga siostro, co się dzieje? Arka osiada, potop mija, a arka osiada na górze Ararat. Dzisiaj góra Ararat jest w Turcji, ale to jest święta góra Armeńczyków. W Armenii, jak chcielibyście kupić mieszkanie, to 1/3 jest droższe mieszkanie z widokiem na górę Ararat, bo to jest góra Noego. To jest święta góra, to jest miejsce, gdzie Pan Bóg wyratował. A każda góra jest później jeszcze doliną do jeszcze większej góry. I zobaczcie, tak nam Pan Bóg stopniuje różnego rodzaju doświadczenia, że później osiadamy, mamy stabilny grunt, stabilne życie i później znowu Pan Bóg daje nam różnego rodzaju doświadczenia. Ale Pan Bóg mówi, dam ci koronę i diadem, żebyś się nie czuł spustoszony i porzucony. I drogi bracie i droga siostro, dzisiaj wielu ludzi się czuje spustoszonych i porzuconych.
Bo Boga zastąpili czymś, po prostu czymś. I wielu ludzi nie słucha głosu Bożego w swoim życiu. A my mówimy tak, Pan Bóg nas opuścił. Wśród nas są nauczyciele. Który mądry nauczyciel podpowiada na sprawdzianie? No, to nie jest mądry nauczyciel, jak podpowiada na sprawdzianie. I tak samo Pan Bóg nas uczy wielu rzeczy. Przychodzi sprawdzian i Pan Bóg patrzy, jak my się zachowamy. Jakie my mamy umiejętności. I później jest tak, że Pan Bóg poprawia czasami te nasze życie. Nas podnosi, daje nadzieję. I wielu ludzi jest takich, że ten sprawdzian czasami obleje, bo się człowiek upokorzy w grzechu, w upadku, w dziwnych relacjach. Ale później Pan Bóg daje łaskę. Łaskę nawrócenia, przebaczenia. A szatan robi wszystko, żeby zły duch nas osadził na mieliznę, żeby nas zatopił w tym oceanie. Zobaczcie, ilu dzisiaj ludzi jest niedowartościowanych, poranionych. Nie znają swojej wartości. Wielu jest takich ludzi. No jak nie znam wartości, to się wyżywam. Na matce, na ojcu, na teściowej, na teściu. No a dzisiaj najlepszą kartą przetargową co jest? Dzieci. Nie puszczę dzieciaków do babci, do ojca, do matki, bo ktoś się czuje spustoszony, porzucony i rani. To jest jeden z przykładów, bo każdy może sobie swój przykład dobrać. Bo my nie słuchamy Boga. Każdy z nas. Czasem ksiądz nie chce słuchać Boga. Pan Bóg go przeprowadza, a on chce po swojemu. I później dzieje się to, co się dzieje. Jeśli ktoś słucha kazań księdza proboszcza, to wie, że ksiądz proboszcz mówi o charyzmatach. I dzisiaj w drugim czytaniu jest o tym, że każdy z nas ma charyzmat.
My mamy charyzmaty, tylko musimy je odkryć. Jeden ma dar słowa, drugi umiejętności, drugi dar wiary, uzdrawiania, pocieszania, czynienia cudów. Ktoś powie, no nie, nie mam. Jezus 30 lat żył jako zwykły człowiek, a dzisiaj zaczyna swoją działalność pierwszym cudem w Kanie Galilejskiej. 30 lat żył normalnie. Drogi braci, droga siostro, a my kiedy odkryjemy swój charyzmat? Jak będziemy... Jezus odkrył, jak miał lat 30. Taki uzdrowiciel Baszabora miał prawie 50, jak odkrył swój dar. A kiedy my odkryjemy swoje dary, bo każdy ma jakiś dar. Każdy. Tylko może jeszcze o tym nie wiemy. Albo żeśmy go w sobie nie uruchomili. Charyzmat dla wspólnego dobra jest dzisiaj powiedziane w liście do Koryntian. To jest charyzmat dla wspólnego dobra. Nie żeby być gwiazdą. Niektórzy są takimi gwiazdami. Nie, że ja mam się tym obnosić i chwalić, ale dla wspólnego dobra. Charyzmat każdy z nas ma. Tylko pytanie, czy ja go wykorzystuję tak samo. Wczoraj poruszyło kogoś słowo charyzmat, bo powiedział, że to jest obłudne. To nie jest obłuda, to nie jest fałsz, bo to jest Słowo Boże. No to jak nie wierzysz w charyzmat, nie wierzysz w Słowo Boże, no to tylko to jest pusty czas, że ktoś przyjdzie na mszę. Charyzmaty trzeba rozpalać. Każdy z nas go ma. Nawet jak ktoś się czuje spustoszony, wypalony, opuszczony. To są charyzmaty, to Pan Bóg nas posyła, każdego z nas. Ale jeśli ktoś się czuje wypalony, spustoszony, to to będzie w nim budziło emocje, to będzie miał żal, będzie miał pretensje, będzie się zachowywał niespokojnie. Jezus mówi błogosławić. A co to jest błogosławieństwo? To jest pokój serca. To jest pokój serca. My mamy mieć pokój w sercu. Każdy z nas.
My nie mamy siać burzy, tylko siać miłość. I dzisiaj prośmy może na tej mszy świętej, żeby Pan Bóg, może ktoś jest spustoszony, może ktoś czuje się opuszczony, zraniony, może jest dzisiaj zdenerwowany. Może wyjdzie z kościoła i będzie zdenerwowany, będzie huczał. Niech prosi o pokój serca. I prośmy o rozpalenie charyzmatów, bo każdy ma jakiś charyzmat. Tylko trzeba go odkryć, trzeba go ujawnić. Nie po to, żeby świecić jak gwiazda. I drogi bracie i droga siostro, dzisiaj Jezus zamienia wodę w wino. Niech Jezus te wszystkie zranienia, te wszystkie trudne rzeczy przemienia w Bożą łaskę, żebyśmy z łaską Bożą to wszystko przyjmowali i starali się odkrywać charyzmaty, które będą dla dobra nas wszystkich. Amen.